Na filmie przedstawiam tak zwaną rosyjską metodę na trytytki zmiany dętki w kołach hulajnogi Xiaomi. Przede wszystkim warto odkręcić tarczę hamulcową, jeśli zmieniamy dętkę w tylnym kole, ponieważ może się wygiąć, a jeśli robimy to pierwszy raz albo uczymy się, no to lepiej odkręcić i później założyć tą tarczę hamulcową, niż ją uszkodzić i mieć problem. Więc na filmie korzystam z łyżek zrobionych samemu. To są jakieś klapki plastikowe, które sobie lekko wygładziłem na szlifierce. Można kupić jakieś łyżki gotowe. W zasadzie nie ma to znaczenia. Ja osobiście nie polecam metalowych łyżek, ponieważ można uszkodzić felgę, można ją podrapać. Ta felga tutaj na prezentacji jest podrapana. No, ktoś nie umiał i próbował. Natomiast przy tej metodzie jest bardzo mała szansa, że podrapie się felgę. Oczywiście nigdy nie ma takiej gwarancji, bo jeśli opona będzie twarda, będzie stawiała problem, będzie ciężko ją zdjąć, może coś się obetrzeć. Na pewno jednak nie będzie takich wielkich uszkodzeń, jakie powstają od wkrętaków i innych rzeczy, których ludzie używają, zmieniając po raz pierwszy dętkę. Dobrze, podważamy oponę razem z dętką do góry, z dwóch stron tymi łyżkami i wtykamy opaskę o długości dwudziestu do trzydziestu centymetrów pod spód. Opasujemy dętkę razem z felgą i zaciągamy. Im więcej tych opasek, tym będzie większa średnica wewnętrzna i będzie nam łatwiej zdjąć oponę razem z dętką z koła. Nie ma co przesadzać w ilości, pięć sześć sztuk powinno wystarczyć. Jeśli ładnie ściśniemy i zrobimy tak, że dętka schowa się w oponie i nie będzie wystawać, no to powinna ładnie zejść z, z felgi. Opaski rozpoczynamy zaciskać po przeciwnej stronie do wentyla. Przy wentylu nie rozpoczynamy ściągania opony i dętki, no bo wentyl przeszkadza, dlatego zakładamy opaski po przeciwnej stronie. <clears throat> Natomiast na sam koniec również musimy dać opaskę przy wentylu. Gdy już zakładamy wszystkie opaski, jeszcze raz je mocno zaciągamy. Oponie się nic nie stanie. Ona ma dużo większe udary przy wjeżdżaniu na krawężniki niż tutaj przy tym zaciśnięciu. Spokojnie możemy pozaciągać te opaski tak mocno, jak się da. Byle tylko opona się zamknęła i dwa, dwa te ranty wewnętrzne się spotkały.
Tak, na sam koniec tych łyżek już w zasadzie nie trzeba używać, bo już jest tak luźno, to za chwilę będzie widać. Jest tak luźno felga, że rusza się w środku, luźno lata. Tak jest, dociągamy wszystkie opaski jeszcze raz. Mhm. I felga jest luźna. Rozpoczynamy ściąganie opony. Trzy łyżki wtykamy dosyć blisko siebie i jedną ręką dociągamy oponę i dętkę do felgi, a drugą ręką naciskamy łyżki, tak żeby chociaż w jednym miejscu lekko ściągnąć poza rant, poza obwód felgi. Naciskamy i pstryk, zeszło. Teraz możemy te łyżki wyjąć i no, trzeba użyć siły. Po prostu naciskamy i ściągamy oponę razem z dętką z felgi i zdjęta. Odkręcamy wężyk. Tutaj jak widać nie dałoby się zdjąć, dlatego zostawiliśmy to na sam koniec. I mamy zdjęte. Było łatwo, wygląda łatwo, za pierwszym razem na pewno jest ciężko, ale jak praktyka czyni mistrza, więc myślę, że nie ma łatwiejszej metody, <laughs> więc jak ktoś się chce nauczyć, to, to właśnie tą metodą. Przecinamy wszystkie paski. Paski niestety idą do śmietnika. Wyciągamy dętkę z opony. Dętka, jak widać, jest biała. Jest biała dlatego, że była porządnie zatalkowana. Warto sobie zobaczyć, czy widać jakieś uszkodzenia wewnątrz, wewnątrz opony. Jeśli doszło do przebicia. W oponie może być fragment druta, gwoździa, szkła, czegoś ostrego. Może to być bardzo mała rzecz, której nie widać z zewnątrz, bo jest wbita w środek. Trzeba sprawdzić no, ostrożnie, żeby się nie skaleczyć, czy nie ma uszkodzenia. Jeśli coś jest w oponie, właśnie jakiś drucik, należy go wyjąć. Jeśli go zostawimy, założymy dętkę, wszystko będzie ok, natomiast wyjedziemy hulajnogą i na pierwszym kilometrze dojdzie do takiego samego przebicia. Dlatego Ja zawsze biorę oponę pod wodę, wypłukuję ją z talku, z gumy jakiejś pokruszonej w środku, bo niestety jadąc na kapciu wystarczy przejechać parę kilometrów na całkowitym kapciu i uszkadza się bezpowrotnie opona. Kruszy się w środku guma. Jeśli z opony wylatują czarne kawałki gumy, to opona jest na dziewięćdziesiąt procent do wyrzucenia. Jeśli wystają w środku sznurki w oponie, no to taka opona jest do wyrzucenia, ponieważ jeśli wsadzimy dętkę nową, ona na pewno zostanie przetarta bardzo, bardzo szybko. Po prostu zostanie przecięta tymi sznurkami na krawędziach. Ja myję normalnie gąbeczką oponę w środku, z zewnątrz. Można dzięki temu ocenić, czy w środku tam coś się nie znajdowało. Jeśli było przebicie, no to musimy wyjąć ten element, chyba że już elementu nie ma. Dobra, musimy wysuszyć tą oponę, na pewno musi wyschnąć i zasypujemy talkiem. Widać, dużo talku jest. Kręcimy oponą dookoła, talk się rozkłada, możemy ręką go rozprowadzić. Nie ma co przesadzać, ale nie ma co szczędzić talku, bardzo dużo wchodzi. No i dętka Amali Bay, najlepsza dętka jaka może być, nie ma lepszych, nie ma sensu montować innych dętek, szczególnie tych seryjnych, bo są o połowę cieńsze. Dętkę też smarujemy, tak jak czepki w dawnych czasach na pływalni. Smarujemy talkiem, żeby nam się ślizgały wewnątrz opony przy, przy ściskaniu. I teraz dosyć ważny element, który pomijany jest przez wiele osób. Opona po nadmuchaniu ma wentyl skierowany w jedną stronę. I teraz patrzymy na dętkę Amali Bay. Bieżnik mamy skierowany ku górze, napis Amali Bay musi wejść w lewo. Tutaj widać, że wentyl wystaje w prawo. No i jeśli w feldze otwór jest po prawej stronie, to ta dętka musi być włożona w tą stronę, żeby wentyl kierował się w prawą stronę również. Oczywiście można założyć odwrotnie i to też będzie działać, natomiast cały czas będzie się guma naprężała przy wentylu. No i może tam dojść w pierwszej kolejności do uszkodzenia. Dlatego mając bieżnik do góry, wkładamy dętkę Amali Bay napisem po lewej stronie, tak żeby dentel, wentyl później wystawał w prawo. I znowuż bierzemy trytytki i rozpoczynamy naprzeciwko wentyla zaciskanie opony. Teraz już musimy uważać, żeby nie uszkodzić dętki. Zaciskamy tak, aby opona opięła dętkę wewnątrz, żeby dętka nie wystawała przez szczelinę w oponie. Opaski zaciskamy od razu mocno, jak najmocniej.
Ze cztery pięć opasek. Przy wentylu zostawiamy jednak troszkę miejsca, tak żeby dętkę jeszcze można było wyjąć. Zaraz pokażę dlaczego. Tak, te dwa ranty muszą się spotkać. Zaciągamy jeszcze mocniej. Wyciągamy wentyl. I teraz przy tylnym kole nie ma problemu. Wentyl łatwo wchodzi w felgę. Za chwilę pokażę, jak to jest przy przednim kole. Bieżnik idzie do góry. Wentyl musi wejść w felgę w prawo. Wkładamy wentyl. Przekręcamy wężyk. Można też dać tą zwykłą czarną nakrętkę od, od wentyla, bo w dętce fabrycznie jest zero powietrza, jest ściśnięta bardzo. Teraz palcami wpychamy jeszcze dętkę tą przy wentylu w, openo, w oponę i dajemy jeszcze jedną opaskę. Musimy ją dać. W zasadzie bez tej jednej opaski będzie bardzo ciężko założyć z powrotem oponę na felgę, więc jeszcze przy wentylu dajemy, ale tak, żeby opona, dętka schowała się w oponie. O, i to jest punkt wyjściowy teraz do <laughs> najgorszego chyba momentu, czyli zmagania się z wciśnięciem. Przy, w okolicy wentyla lekko wciskamy, tak żeby opona weszła w felgę, żeby się lekko wcisnęła. No i dwie metody teraz naciągania opony na tylną felgę. Pierwsza, pierwszy sposób to taki, że jadąc po obwodzie, raz przy razie jedną ręką wciskamy felgę w oponę, a drugą ręką naciągamy oponę na felgę. Oczywiście to nie wejdzie na pstryk na raz, ja tutaj bardzo mocno to ściskam, no ale myślę, że każdy normalny człowiek to jest w stanie rękoma wcisnąć. Po prostu trzeba przyłożyć siłę, lekko przytrzymać raz przy razie i opona wejdzie na felgę. I teraz drugi sposób, który możemy zastosować tylko niestety przy tylnym kole. Również wciskamy na początku w okolicach wentyla, tak żeby weszła opona w felgę. I teraz będziemy stosowali metodę naciągania. Ona jest, no to wydaje mi się, że troszkę łatwiejsza, no ale można ją zastosować tylko przy tylnym kole. Czyli wciskamy kawałek przy wentylu, tak żeby opona się schowała już częściowo w feldze. I teraz ja sobie biorę tą klapkę, na niej opieram oś felgi i rękoma rozpycham oponę na zewnątrz i pcham przed siebie, tak żeby ona się powoli, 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 powoli rozciągała. I całym ciężarem ciała naciskam Nie ma się co bać, na pewno felga się nie wygnie, a widać, że opona po prostu wskoczyła. Od razu zaznaczam, że to jest opona, która już ma trochę przejechane kilometrów. Natomiast y, im bardziej jest zużyta opona, tym łatwiej jest ją założyć. Natomiast tym sposobem można założyć również nową, y, również nową oponę. Teraz koło przednie, szybka wrzutka jeszcze. Najgorszy moment. Y, włożenie wentyla. Wentyl musimy chwycić tak jak widać, ściągnąć na rant gumy i na płasko w ten sposób włożyć w felgę. Tam jest taki plastik, który trochę wadzi przy zakładaniu. No są dwie metody. Albo odkręcamy śruby osłaniające silnik i zdejmujemy tą osłonę i zdejmujemy plastik i wtedy jest łatwo włożyć. Natomiast śruby można uszkodzić. Wiele osób tam mocuje się różnymi kluczami niewiadomego pochodzenia i śruby uszkadza i później już nie idzie ich wykręcić. Natomiast ten plastik w otworze można również wiertłem dziesiątką wziąć wiertarkę i delikatnie rozwiercić, tak żeby wentyl wszedł. Fabryczne dętki, te cienkie Xiaomi, powinny dać się wcisnąć bez problemu większego. Natomiast dętki Amalibay, te grube, przez to, że dodatkowo do długości wentyla jest dokładana jeszcze grubość dętki, no to wkłada się trochę ciężej, ale też idzie, idzie. Natomiast bardzo często trzeba ten otwór plastikowy tam rozwiercić. To jest tylko plastik, to się nic nie stanie, troszkę trzeba powiększyć. Jeśli włożymy już ten wentyl, no to nakręcamy standardowo ten wężyk albo nakrętkę i tutaj niestety już tylko metoda jest wciskania dookoła, czyli w okolicy wentyla wciskamy oponę w felgę i teraz ściskając dwoma rękoma naciągamy oponę na, na tą felgę. Moim zdaniem mi łatwiej zakłada się oponę na przednią felgę, wbrew temu, co ludzie piszą w internecie. No nie wiem, jakoś bardziej jest sztywna ta felga, mi jest łatwiej. Należy bardzo uważać na przewód, żeby nie nacisnąć yy, yy, na dół tą częścią ośki, gdzie wystaje przewód z osi, ponieważ uszkodzimy przewód, a jego wymiana nie jest łatwa. Dlatego najlepiej na końcówkę tej osi nakręcić nakrętkę, żeby ostry, ostry rant w razie czego nie uszkodził, nie uszkodził przewodu.
No i wracamy teraz z powrotem do tylnego koła. Po przycięciu opasek musimy wstępnie lekko napompować koło, tak żeby dętka się rozprostowała w środku. Nie wiem, pompujemy do dwóch, trzech barów. Tak, tu bardzo ładnie widać uszkodzenia felgi <laughs> w wyniku zmiany czymś, naciągania czymś ostrym. Opona już wygląda, jakby była gotowa, natomiast trzeba ją jeszcze wycentrować, żeby nie biła za mocno w czasie jazdy. Dlatego wstępnie pompujemy. Tutaj rozkręcam, powietrze wylatuje, wylatuje z dętki. Gdy powietrze zejdzie, to możemy po prostu ułożyć, lekko wyrównać tą oponę na feldze, tak żeby z każdej strony rancik był w tej samej odległości. Ja wciskam po prostu na całym obwodzie ten rancik do środka z jednej i z drugiej strony. No i teraz już możemy spróbować napompować na gotowo. Ważna rzecz, jeśli nie chcemy, żeby przecierała się dętka, jeśli nie chcemy, żeby doszło do rozerwania dętki przy najechaniu na krawężnik, musimy utrzymywać właściwe ciśnienie do swojej wagi. Jeśli jeździ kilka osób, ciśnienie musi być dopasowane do wagi najcięższej osoby. Tabelka do znalezienia w internecie. Typowy dorosły mężczyzna powinien powyżej czterech barów napompować w obu kołach. Być może za pierwszym razem na gotowo też jeszcze opona się nie ułoży. Trzeba trochę spuścić powietrza, rękoma ugnieść i napompować jeszcze raz. Powinno się, powinno się ułożyć. Ten rancik powinien być równo w stosunku do felgi na całym obwodzie po obu stronach. Spuszczam powietrze jeszcze raz, bo niestety nie było równo. Idealnie nigdy nie będzie. Zawsze opona założona na hulajnodze i kulnięte koło zawsze troszkę tam bije. To bicie czuć przy pewnej prędkości, przy, przy y, puszczeniu gazu, przy lekkim hamowaniu, na przykład dojeżdżaniu do świateł, to bicie rzeczywiście czuć. Natomiast przy jeździe na pełnej prędkości przy trzydziestu kilometrach na godzinę nie czuć tego bicia, ale no, lepiej, żeby go nie było. Można poćwiczyć, z dwa trzy razy spuścić powietrze, napompować.
tak żeby opona była równo rozłożona na, na dętce. No i ciśnienie sprawdzamy często. Często, czyli w zależności od tego, jak jeździmy, ile jeździmy. Na pewno nie można powiedzieć, że raz w miesiącu, na pewno nie można powiedzieć, że raz w tygodniu. No, myślę, że co pięćdziesiąt kilometrów, co sto kilometrów zawsze troszkę trzeba coś tam podpompować. Nie ma co sprawdzać ciśnienia, tylko najlepiej od razu dopompowywać do tego właściwego. No i tu widać cztery i pół prawie bara napompowane. No i ok. Koniec zmiany, natomiast w wyniku tego pompowania, w wyniku zasypywania talkiem, cała opona i cała felga jest siwa. Dlatego jakiekolwiek chusteczki mokre mogą to być do czyszczenia toalety, do czyszczenia kurzu, do czyszczenia tyłka niemowlaka, jakiekolwiek mokre, z Rossmanna najtańsze. I wycieramy. I takimi chusteczkami również można czyścić całą hulajnogę. Nie pod prysznicem, nie karczerem, żeby nie zalać czegokolwiek. Takimi chustkami można wyczyścić całą hulajnogę. Tutaj wycieram oponę. Jak wyschnie, będzie ładna, można zakładać. Ważna rzecz przy zakładaniu teraz tarczy hamulcowej. Wkręcamy wszystkie pięć śrub lekko, tak żeby tarcza się ruszała i naciągamy tarczę w prawo. Kręcimy nią w prawo, trzymamy naciągniętą w prawo i dokręcamy wszystkie śruby. Natomiast ważna uwaga. Śruby tylnego koła muszą być dokręcone średnio mocno. Nie da się przekręcić, uszkodzić śrub tylnego koła, jeśli będziemy przykręcali tak mocno, jak one są przykręcone fabrycznie. Użytkownicy niepotrzebnie przykręcają je mocno, tak samo osłony plastikowe śrub też przykręcają za mocno. One są fabrycznie przykręcone lekko. Tutaj widzimy dętkę Amali Bay po przejechaniu około tysiąca kilometrów. Ona się nie przebiła, natomiast widać, że tutaj te wy-, wystające, mm, kawałki gumy, no, na powierzchni nie bocznej, nie płaskiej, tylko tutaj ukośnej jakby, no starły się, starły się, natomiast dętka nie przetarła się i mimo tego, że tutaj widać kształty tych sznurków, Po prostu te sznurki się odcisnęły na gumie. Tak samo jak w drugą stronę poprzeczne y, takie kształty, y, które są wewnątrz opony, one się wycisnęły, ale opona jeszcze mogłaby przez dłuższy czas jeździć. Tak samo tutaj, o, widać napis, w dolnej części wystaje, a w górnej już jest starty. Natomiast opona jeszcze nadawała się do jazdy. Natomiast w przypadku cienkiej opony fabrycznej Xiaomi na pewno, na pewno dużo wcześniej przy takiej jeździe doszłoby do, mimo wszystko no, do przetarcia. No, no to powodzenia.